Wśród cały czas sporej grupy stacji wołających. Proszę bardzo, Stefan.
Serdecznie dziękuję i Tobie, Jurku, i wszystkim słuchającym i za wspaniały raport i cierpliwość kolegów, którzy stoją w kolejce. Pozdrawiam serdecznie. Do następnej środy. Stefan Tulce.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. SP0
Stefan Paweł 3, Celina Ewa Tadeusz na QRP.
SQ3 Cezary Ewa Tadeusz, czy ok?
Stefan Paweł, Stefan Paweł. Cześć Jurku, Władysław, 5,9 plus 10 plus 20 praktycznie cały czas. Poprawiłem trochę mojego truSDX-a. 3,5 W mocy w tej chwili nadaje z komornik pod Poznaniem. Proszę, SP0 PZK, Stefan Paweł 3, Celina Ewa Tadeusz.
SP3 Celina Ewa Tadeusz, tu SP0 PZK. Dziękuję, potwierdzam teraz. Raport jest 4,8 z wyskokami w kierunku wyższych wartości. Dość nieregularnie. Gratuluję takiego sygnału na bardzo małej mocy. Pozdrawiam i dziękuję. Tu SP0 PZK dla okręgu trzeciego.
Da się, 3,5 W, bateria 11,1 V i True SDX.
Dziękuję za łączności z okręgiem trzecim. Dla okręgu drugiego SP0 Papa Zulu Kilo.
Nie wiem, czy widać na filmie, czy nie widać. Widać coś tam.
Paweł 2 Adam Yokohama Cezary.
Takie radio z mikrofonem.
SP2 Adam Yokohama Cezary. Witaj Piotr, witaj w Gdańsku.
Elegancko. Pozdrawiam.
Odbieram Ewa Tadeusz, czy okej?
Stefan Paweł, Stefan Paweł. Cześć Jurku, Władysław, 5,9 plus 10 plus 20 praktycznie cały czas. Poprawiłem trochę mojego truSDX-a. 3,5 W mocy w tej chwili nadaje komornik pod Poznaniem. Proszę, SP0 PZK, Stefan Paweł 3, Celina Ewa Tadeusz.
SP3 Celina Ewa Tadeusz, tu SP0 PZK. Dziękuję, potwierdzam teraz. Raport jest 4,8 z wyskokami w kierunku wyższych wartości. Dość nieregularnie. Gratuluję takiego sygnału na bardzo małej mocy. Pozdrawiam i dziękuję. Tu SP0 PZK dla